Cześć! Dzisiaj przetestujemy sobie te trzy kleje. Sprawdzimy, czy uda się zrobić z nich slime. Przypominam Wam jeszcze o powrocie gangu Cłóweczka. Jeśli chcecie być pozdrowieni, to zostawcie pod filmem łapkę w górę i komentarz z hashtagiem gangu Pozdrowienia będą na końcu odcinka. Ok, wróćmy do klei. Najpierw ją mówię. Ta wielka butelka to tak naprawdę nie jest klej. Jest to medium do pouringu, czyli malowania metodą wylewania farb. Jeśli nie wiecie, o czym mówię, to zrobiłam taki film jakiś czas temu. Link do niego będzie w opisie. To medium wydaje mi się, że jest to klej z wodą, dlatego chciałam sprawdzić, czy uda się zrobić z tego slajma. Będę dzisiaj testować też taki klej, taki glue. Jest na nim napisane, że jest to klej PVA, czyli teoretycznie powinien działać. I ostatni klej, jaki dzisiaj będę testować, jest to klej w sztyfcie Elmers. Mam go już prawie rok i jeszcze nawet go nie otworzyłam. Jak widzicie, kosztował on 2 dolary i kupiłam go podczas mojego pobytu w Kanadzie. Jak pewnie wiecie, z klejów Elmerys wychodzą bardzo fajne slimy. Dlatego jestem ciekawa, czy z tego kleju też wyjdzie slime. Do wszystkich testów użyjmy mojego boraksu i jest to jedna łyżeczka boraksu w proszku rozpuszczona w szklance wody. No to zaczynamy. Jako pierwsze przetestuję to medium. Go jestem chyba najbardziej ciekawa, czy wyjdzie z tego slime, czy nie. Do miseczki wlewam tylko trochę tego płynu. Jakby się to nie udało, to nie chcę marnować czegoś, za co zapłaciłam dużo pieniędzy. I dodaję boraks. I zaraz będzie chwila prawdy. No, ja już to średnio widzę. Raczej z tego nie będzie slajma. Dodam więcej boraksu, żeby mieć pewność. Ok, no to widzimy, że moja teoria, że uda się z tego zrobić slime, była błędna. Trudno się mówi. Ja nie lubię marnować rzeczy, dlatego odkładam to na bok i myślę, że potem coś z tym jeszcze wymyślę. Teraz sprawdzimy sobie ten taki glue. Odrobina boraksu. Pewnie za chwilę będę dawać więcej. I mieszamy. I tutaj znowu chyba nic się nie dzieje. Dam mu wiele więcej boraksu. No, chyba coś tutaj się jednak tworzy. Zobaczcie. Jest jakiś taki mini slime. Zobaczmy, co to jest. Na pewno za bardzo się to aktywowało, czyli dodałam za dużo boraksu. Czyli to trochę taka moja wina, że to nie wyszło. Ale i tak nie jestem pewna, czy z tego byłoby dobry slime. Jest on taki trochę dziwny w etyku. Taki trochę, jakby był pokryty proszkiem. Dziwny, dziwny więc myślę, że jednak ten klej po prostu się do tego nie nadaje. Nie byłoby z tego raczej fajnego slajma. Odkładam to na bok i przechodzę do kleju Elmers. Pokładam w nim wielkie nadzieje. Mam nadzieję, że mi nie zawiedzie. Nie będę go całego, bo nie chcę marnować go, jeżeli jednak z tego slime nie wyjdzie. Okej, okay, tyle wystarczy. Podziwie go tak trochę łyżką, żeby było mniejsze kawałki. Chociaż tak naprawdę chyba to nie jest konieczne. Dodaję do tego trochę wody i zabieram to do mikrofali. Podgrzeję to parę sekund aż klej się rozpuści. Okej, okay, poszło o wiele łatwiej niż myślałam. Wystarczyło jakieś 10 sekund i klej wygląda już tak. No to dodaję boraks i zaraz zobaczymy, czy uda się z tego slajmać, czy nie. I znowu, niestety, tutaj chyba nic nie będzie, nic się nie dzieje. Dam teraz naprawdę dużo boraksu, i zaraz na pewno będziemy wiedzieć, czy da się tego zrobić slajma, czy nie. No i nie, nic z tego nie wychodzi, czyli dobrze, że nie użyłam tego całego kleju, tylko troszeczkę. Jak widzicie, mam teraz tutaj trzy miski takie z wodą, z boraksem i ja nie chcę tego wyrzucać, dlatego postanowiłam to przejść do dużej miski, dodać klej i zrobię z tego slime. Mieszamy, mieszamy, mieszamy i już tutaj widzę jakiś slime. Dodam więcej kleju i za chwilę slime będzie gotowy. Okej, okay, jest slime, ale szczerze, to trochę dziwnie on wyszedł. Nie, jest na pewno jakiś super. Zresztą to widać, zobaczcie. Bardzo źle się rozciąga. Teraz, żeby go naprawić, mogę dodać do niego sok z cytryny, ale akurat nie mam cytryny. Dlatego odłożę go na chwilkę, on sobie odpocznie i wtedy czasami takie coś pomaga. I tutaj jestem z powrotem po 5 minutach. Zobaczmy, czy stan jest trochę lepszy. No, jest odrobinę lepiej, ale i tak jest kiepski. Średnio się rozciąga, jest mało elastyczny. Zaraz w takim razie spróbuję go jeszcze inaczej naprawić. Ale najpierw dodam do niego barwnik niebieski i flotowy. Kolor już jest, to teraz damy na niego sztuczny śnieg. Ten śnieg często sprawia, że slajd zaczyna się rozpuszczać i dzięki temu powinien się lepiej rozciągać. I już widzę, że ten slime jest o wiele, wiele lepszy. Jest już taki normalny. Dodam teraz do tego kulki fioletowe i potem dodam do niego jeszcze taką piankę niebieską. Tutaj mam te kawałeczki pianki, o których mówiłam, i poprzycinam je na pół. I tak te kleje nie poszedł na marne tylko mam teraz nowego slajma. I na koniec obiecane pozdrowienia. Jeśli chcecie być pozdrowieni w następnym odcinku, to zostawcie pod filmem łapkę w górę i napiszcie komentarz z hashtagiem dzwoneczkę. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Pa!